Siema, z tej strony Qbx, witam was w kolejnym odcinku serii FIFA Ultimate Team z FIFA 14. Jak widzicie, moja sytuacja jest bardzo nieciekawa. Pierwsze dwa mecze, porażka, trzecia liga. No trzeba walczyć, żeby awansować, a to mój nowy skład. Skład z ligę, jest to mój jubileuszowy 10. skład, trochę na niego wydałem. Na bramce Sirigu. Nie jestem wielkim fanem tej karty w tej edycji, ale zobaczymy, może z kartą Chemii Wall zaprezentuje się trochę lepiej. Do tego na prawej obronie Fani, na środku obrony Thiago Silva, w końcu mnie na niego było stać, chociaż ten spadek ceny w porównaniu do poprzednich edycji jest zastanawiający, zobaczymy, jak sobie poradzi. Dalej N'Koulou, tu nie byłem pewny, czy postawić na niego, czy na Alexa i mam dodatkowy dylemat, bo chciałem jeszcze jednego informa do tego składu załadować i byłby to środkowy obrońca, ale czy byłby to inform N'Koulou? Zobaczymy, jak grają ich zwykłe karty. Dalej inform Bedimo, jedyny inform w tym składzie. Najsłabszym ogniwem tego składu jest obrona, więc postanowiłem w taki sposób wzmocnić tę formację. Jedziemy dalej. Pomoc. Defensywny pomocnik Matuidi, do tego Cabaye i João Moutinho. To jest chyba to, czego każdy skład potrzebuje. Trójka w ataku, Lavezzi, Cavani, Lucas, trójka z PSG. Mam nadzieję, że zaprezentują się po prostu fenomenalnie. A kto na ławce? Alessandrini, Rodriguez, Gomis, Ruffier. I tu nie jestem pewny, czy on nie będzie pierwszym bramkarzem. Do tego Alex, to o czym wspominałem. Nie wiem, czy on, czy N'Koulou. U niego jest niestety pace dość niski, 55, a dalej to już takie zapchaj dziury, może Maxwell na lewej obronie, ale sami widzicie, pace 74 to trochę mało. No i prawa obrona również zagadka, czy Fani, czy Mariano. Zobaczymy, na razie postawiłem na Faniego. Zaczynamy, mój pierwszy rywal dysponuje takim oto składem, skład z Bundesligi z jednym tylko rodzynkiem, mianowicie Diego Costa w ataku. Czy to zafunkcjonuje? Zobaczymy, widać wyraźnie, że ten rywal nie ma skrzydeł w tym składzie. Postaram się to wykorzystać. Qbx FC kontra Derulex. I to był jeden z tych meczów, dla których kocham FIFA. Tutaj pierwsza sytuacja, błąd Thiago Silvy, podanie do Diego Costy i przegrywam 1-0 w 24 minucie. Kolejna sytuacja po moim rzucie rożnym, mega zamieszaniu, słupki, poprzeczki i wracamy z kontrą. Dośrodkowanie, zamyka tą akcję Mkhitaryan i przegrywam już 2-0. Podczas gdy przez cały mecz dominowałem, miałem więcej sytuacji, więcej klarownych sytuacji, ale to nie ja strzelałem bramki. Kolejna sytuacja, Diego Costa nie zdołał mu odebrać piłki Fani, a powinien. Ta bramka zdecydowanie na konto mojej obrony, 3-0 w 70 minucie, a w 90 dzieła zniszczenia i typowej masakracji mojego zespołu dopełnił Diego po pięknej bramce 4-0. Tak jest i uwaga, przeważałem w tym meczu, gdyby nie bramki, można by powiedzieć, że spokojnie zasłużyłem na zwycięstwo, ale cóż, tak też bywa, taka jest piłka, 4-0 aż.
Masakracja, tak to można nazwać. I gramy kolejny mecz, nie ma co się załamywać. Skład z BBVA i po raz kolejny jeden rodzynek Santi Cazorla na środku pomocy. Oby było lepiej niż w poprzednim meczu. Rating tego zespołu 84, także jest moc. Zaczynamy. Qbx FC kontra Dream Team. Zobaczymy, czy to będzie taki Dream Team jak amerykański Dream Team w Barcelonie. Pierwsza sytuacja, tym razem moja. Lukas w polu karnym, zobaczcie, jak wyprowadził w pole całą obronę mojego rywala. I świetnie to zakończył lewą nogą, choć ma tylko 3 gwiazdki słabszej nogi, ale udało mu się to wykończyć. Maszyna do strzelania bramek, co zobaczycie niedługo. I tak też skończył się mecz, tylko jedna bramka padła. Bardzo podobny przebieg miało to spotkanie do poprzedniego, ale tym razem celniej strzelali moi zawodnicy na bramkę 1-0. Jest zwycięstwo, odetchnąłem z ulgą po trzech porażkach z rzędu, to naprawdę wyglądało już nieciekawie. Kolejny mecz, tym razem skład Serie A. I na pierwszy plan wychodzi nie kto inny, tylko Ibarbo. Tak jest, on w meczach przeciwko mnie. Myślę, że jest zdecydowanie lepszy niż Balotelli. Ja go próbowałem, był ok, ale wolę zdecydowanie innych zawodników. Jedziemy. Pierwsza akcja bramkowa w 26 minucie. Oczywiście dla mnie zapomnieli już ci zawodnicy o tej porażce 4-0. Nie kto inny, a Lukas. Tak jak mówiłem, to jest maszyna do strzelania bramek, czego nie mogę powiedzieć o Cavani. Nie podoba mi się ten napastnik, a to już sytuacja Ibarbo uciekł wszystkim, strzelił 1-1. Niedługo cieszyłem się z tego prowadzenia, bo ta bramka padła już w 32 minucie, a na kolejną musieliśmy czekać do drugiej połowy i po raz kolejny akcja mojego rywala Balotelli, dośrodkowanie do Ibarbo i Ibarbo taką dość śmieszną główką, bo z 11 aż metra pokonuje bramkarza i jest 2-1. No cóż, prowadziłem, przegrywam, ale nie wszystko stracone, jest jeszcze czas. Kolejna sytuacja, tym razem moja, z 72 minuty dopada do piłki Lukas, a on musi to po prostu wykorzystać, tak jak mówiłem. No, to jest najlepszy zawodnik tego składu, koło Bedimo, który również jest fenomenalny, ale on jest informem, nie ma się co dziwić. Lukas to jest właśnie to. Kolejna sytuacja chwilę później, 73 minuta, Martin, dośrodkowanie na głowę Lukasa. On jest wszystkim w tym składzie, on robi wszystko, gra za napastnika, za skrzydłowego. Kto wie, jakbym go ustawił w obronie, pewnie też by sobie radził. Prowadziłem 3-2, no ale prowadziłem tylko do 90 minuty. El Shaarawy, potężny strzał, piłka odbija się od słupka i oczywiście żaden z moich czterech obrońców, którzy byli w pobliżu, nie zatrzymał Balotellego w tej sytuacji. Jest dobitka i tracimy 2 punkty w końcówce meczu. Szkoda, 3-3, ta 90 minuta niestety zemściła się na nas, no trochę frajersko trzeba było przytrzymać tą piłkę. Hat-trick Lukasa, świetny występ, no ale to trochę za mało. Gramy kolejny mecz, może tym razem uda się wygrać i znowu widzę Ibarbo. Oby nie strzelał tak jak w poprzednim meczu. Widzę też Benzemę, którego myślę przetestować w moim składzie z BBVA. Czy jest lepszy od Diego Costy? Zobaczymy. Qbx FC kontra Home FC.
Zaczynamy! A właściwie to zaczął mój rywal. Długa piłka do Benzemy po stronie Alexa, bo w tym meczu wymieniłem N'Koulou właśnie na niego. No i cóż, trochę zaspał, trochę nie zdążył, ale 55 pace'a to jednak jest trochę mało. Tutaj akcja Cavaniego, gościa, który jest największym rozczarowaniem w tym składzie. Nie potrafi trafić nawet na pustą bramkę, a i zdarzyło mu się spudłować karnego. Co prawda nie w tych meczach, a późniejszych. João Moutinho na szczęście nie ma problemu z trafianiem w bramkę. 1-1, a tu kolejna akcja. Martin zapchaj dziura w tym składzie, zmienił Kabaja, któremu fitness spadł poniżej 90 i proszę, wyrasta na bohatera w tym spotkaniu. Piękna bramka, piękne wejście w pole karne. Mamy to, mamy prowadzenie 3-1, ale wtedy zaatakował i Barbo minął wszystkich, jeden, drugi błąd obrony i bramka. Wykończenie fałszem na najwyższym poziomie, chociaż jego karta w ogóle na to nie wskazuje. Mamy 3-2, a w 86 minucie dośrodkowanie wybite, ale był tam Isco, minął jednego obrońcę, strzelił między nogami Alexa. No i cóż, mamy kolejną stratę 2 punktów w ostatnich minutach meczu, tym razem nie 90, 86 minuta, kolejne zwycięstwo wymyka się z rąk 3-3. Tym razem Lukas nie strzelił bramki, ale to tylko dlatego, że w tym meczu nie zagrał, spadł mu fitness, zmieniłem go, wrócił on na ostatnie spotkanie w tym odcinku, w którym zagram ze składem brazylijskim, składem bardzo ciekawym. Nie ma tu Lukasa na prawej stronie, postaram się wjechać mu na ambicje i zemścić się właśnie z tego powodu. Czy Kelvin jest lepszym od niego zawodnikiem? Z pewnością nie. Zaczynamy. Qbx FC kontra BVB 09, także trafiłem na fana Borussii, a na bramki musieliśmy poczekać do drugiej połowy, gdy zastanawiałem się, dlaczego Lavezzi jest aż tyle wart, czyli 28 tysięcy z lekką górką. On mi udowodnił, że warto było tyle za niego zapłacić. Prowadzimy 1-0, ale niedługo. 68 minuta i dośrodkowanie tuż za pole karne. Zobaczcie na ten wolej, ależ bramka. Wow, to zasłużyło na powtórkę. Szkoda, że to nie ja strzeliłem. Zobaczcie to jeszcze raz. Strzał z taką siłą absolutnie nie do obrony dla bramkarza. Tutaj indywidualna akcja Lavezziego z lewej strony. Chciałem sobie udowodnić, że on jest wart tych końców, które na niego wydałem i spróbowałem jeszcze raz strzelić bardzo podobną bramkę do tej pierwszej i zablokowany ten strzał, ale dopadł do tej piłki Lukas, który jest wart każdego końca, jakiego na niego wydałem. Prowadzimy 2-1, ale w końcówce meczu przyszła pora na kolejne dziwne rzeczy w FIFA. Thiago Silva wybija, no właśnie, jak on to wybił? Ciężko powiedzieć. Willian. I cóż, kolejny remis, trzeci z rzędu.
Znowu zwycięstwo uciekło w ostatnich minutach. No słabo, słabo spisał się ten team tym razem, szczególnie Cavani zawodzi na całej linii Lavezzi. Czy tą jedną bramką uratował swoją posadę na lewej stronie? Nie ma lepszych, więc prawdopodobnie tak. Myślę o wymianie Nkulu na jego informa, ale biorąc pod uwagę to, co gra Cavani, trzeba raczej spojrzeć w stronę Falcao. Po tych meczach, żeby upewnić się, jak to naprawdę jest z tym składem, bo przyznacie, że trochę pecha jednak miałem. Zagrałem jeszcze jeden z pucharów, wykorzystując właśnie ten skład i uwaga, wygrałem wszystkie 4 mecze, wygrałem finał, wygrałem ten puchar, wygrałem rzadką złotą paczkę i mało tego, wygrałem to wszystko dość łatwo. Być może ci zawodnicy po prostu musieli zostać ograni. To było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i z chęcią zobaczycie kolejny. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!